Cześć, witajcie, z tej strony Markez. Co dzisiaj? No, zagramy sobie w Battlefielda trójkę na mapie Metro. Eee, no i co? Eee, w trybie oczywiście podbój, bo ponieważ no troszeczkę pokażę wam czegoś, coś, czegoś, co nie umieszczaliśmy na naszym kanale, czyli totalną rozpierduchę. Zrespię się na moim koledze, na Robercie, eee, z którym może tam kiedyś któregoś pięknego razu nakręcę jakiś materiał. No i przedstawię wam tutaj, jak zniszczyć ścianę za pomocą. No i tak. No i tutaj jest, dochodzimy do kiosku. Przede wszystkim potrzebny nam je, no, potrzebna nam jest apteczka. No i odbijamy od ściany naszą apteczkę. Hmm. Tutaj, no, tutaj nie przedstawię w, po całości, w całości tej rundy, ponieważ nie widzę sensu, ponieważ nie, nie, nie wiadomo, ile by to trwało. Może być to pół godziny, może być to dosyć więcej czasu. Ech, apteczka nie doleciała. Te czwórki nie są zbyt przydatne, ponieważ... No jak widzieliście, ściana poszła w pizdu. Za pomocą naszej świetnej apteczki. A no tą ścianę to też będzie działać. Auć, ale dobra, może zacznę pokazywać walkę. Aha. Hmm, czy to, czy to Fałtek podłożył nam te czwórki? Jeśli bym wiedział, że to on, to bym myślę, że to moje te czwórki są, ale dobra. Chyba by nawet, nawet nasze. Cholera wie. To Andrzeju by wypadało się zrespić, cholera wie, czy on... Dobra. Świetnie. Tu ktoś był? Bo miałem laga, czy co? Bo ja nie wiem. Ach. Tak to jest właśnie jak się... jak się gra samemu. Yy... No i cóż. Eee, ten serwer, na którym gram, to jest serwer klanu U G S. Widzicie spokojnie.
Aha. E, ten serwer... Um, no to na tym serwerze jest koło Metro, mm, więc trzydziestodwuslotowy serwer jest pod pełnym, czyli pod pełną kontrolą Recona, czyli narzędzia, które taki, no, ala auto-admin. Nie można tutaj używać, jak widzicie, R P G-ów, smawów, M sto dwadzieścia snajperek, jak i usasów. No i widzicie, jesteśmy już tutaj już przygwożdżeni od początku rundy, ponieważ no zbytnio balansu. Ponieważ cały praktycznie klan U G S jest przeciwko nam. Mm. <laughs> Tak to jest właśnie jak ten, jak na klanowych serwerach się gra. No ale cóż, nie będę płakał. Jak widzicie, po lewej stronie najprawdopodobniej będzie około trzech czterech przeciwników, których nie zdejmę w życiu. Także jakiś koleżka mógłby zamienić ten e, E, M Mister czy M R Grady, nie wiem jak się powiedzieć. Przypuśćmy M Mister. O, a się ustawili jakoś w pionie. Dobra, czekamy, czekamy. Dobra, na Robercie się zrespie. Idą, zaraz tam ktoś plecy zrobi. Jeszcze przyjmują, zaczną przejmować A. No, środkiem też nie można iść. Dobra, cofnę się. O, no jeszcze kto jakiś ktoś, ktoś mi... Ja pierdykam. Ech, co za nieogarnięty team. Jeśli stracimy A, to to jest lipa, naprawdę wielka lipa. No i właśnie straciliśmy A. Ja najprawdopodobniej już nic nie zrobiłem tutaj. Może mi się zrespił, a jak widzicie, nasze te respy też nie są świetne. Nie wiem, do kogo ja strzelam. Z tej strony, z tej strony przygwożdżeni. No, przesuń dupę, człowieku! Co ty robisz? Kurwa mać. Przepraszam za niecenzurową, cen, nie, za wulgarne słowo, może tak.
Nie wiem, kto... Dobra, dobra, dobra. Ktoś tam stara się przyjęcia. Ale to na rzecz przeciwnika teraz. No jak widzicie, jesteśmy już przygwożdżeni i najprawdopodobniej będziemy za chwilę dostawać kulę na ręce. Nasi, nasi ludzie padną z przodu. No co, człowieku, przesuń się! Co za... Po prostu szkoda, szkoda słów na takich ludzi. Mm, no i co, chyba teraz postanowię chyba właśnie ogólnie opuścić, opuścić w ogóle swój skład. Nie widzę sensu po prostu, żeby grać po prostu, yy, żeby mi ktoś przeszkadzał. Że tu staram się coś ugrać, a jeden z drugim staną mi, po prostu zasłonią mi, a po prostu nie będę mógł dojść do filaru. Ktoś tu biegnie na, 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 na górze są. Trochę po krzakach sobie posiedzę. Cóż, jak widzicie, zbytnio do przodu już nie pójdziemy, ponieważ e, jesteśmy bardzo przygwożdżeni. Najprawdopodobniej e, o tym, co na mnie serwerze jest tak, że jeśli po prostu przeciwnik wchodzi na respa, po prostu automatycznie jest koniec rundy. No widzicie, po prostu z nie wiadomo skąd dostajemy po prostu kulę. Widzicie, ja wchodzę, zabiłem jednego, później zostaję zabity przez kolejnych trzech. Dlatego moim zdaniem, no Metro, Metro jest fajną mapą, jeśli walka praktycznie jest sam, samo B. Ponieważ jeśli wal-, jeśli po prostu przeciwnik na mnie w ogóle nie pozwala wyjść z respa, jest to całkowicie bez sensu siedzenie na takim serwerze. No i cóż. No widzicie, no ten koleżka chyba nic nie planuje w ogóle zrobić, nie wiem co on tu w ogóle, po co on się tu w ogóle zrespił. No Jezu. Najprawdopodobniej zginę od własnego... O, nie zginąłem, całe szczęście. Czy jeszcze ktoś jest?
Dobra, no ciśniemy do przodu, bo inaczej, inaczej tak i tak z tego nie wyjdziemy. A właśnie, zapraszam was do, e, do dołączenia do Plutonu X Games na Battlelogu. Możecie go znaleźć na moim profilu w, w, no, poprzez na przykład wyszukanie mnie na Battlelogu, wpisując markez kropka p l. Dobra, chyba jako jedyny tutaj się przedarłem. E, dobra, może zaczniemy przejmować B, bo to jest dosyć ważnym punktem. Ale jak tu koleżka idzie dalej, moim zdaniem to nie ma sensu, ponieważ e, no, wybiją nas. W sumie Robert, mój znajomy z, z B F A, zrespił się na mnie. I teraz się cała hołota tutaj zbiegnie na tym B i nie będziemy mieć zbytnio dużych szans na przeżycie. B przejęte, więc ja to po kampie troszeczkę, nie wiem, no, bo żeby ktoś po prostu, żeby nasz zespół się zrespił. Ponieważ to jest chyba najważniejsze aktualnie teraz, żebyśmy przedarli się. No ale nadal nic się nie respi, co jest błędem. Tutaj a i przejmują. Przepraszam was za moje, za moje bezczelne zabijanie na respie, czyli na, czyli na moje kampienie. No ale cóż, no nikt tutaj niestety się nie zrespił. Co moim zdaniem jest bardzo, bardzo denne. No, trzeba się spieszyć. Ponieważ może nie będziemy już mieć takiej okazji, by po prostu tutaj nawet przejść. One. A, jeszcze kosę mi... Ach, kurczę. Robson mi wsadził kosę. Eee, no cóż, to jest znajomy. Mamy, mamy C, więc ja tam się będę respił. Ponieważ to jest jedyna, jedyna jakaś taka, no... Aha, no już przejmują nam to C. Ech. No i widzicie, nie ma, nie jest to... Nasz, nasz skład tego raczej nie ogarnia, że... Żeby się tutaj respić.
Trochę żem swarcił. No materiał będzie trwał, nie wiem, no maksymalnie z piętnastu do dwudziestu minut. E, nie będę tutaj oczywiście całej rundy pokazywał, ponieważ no nie wiadomo, ile by to w ogóle trwało, a chyba materiał, który miał, nie wiem, z dwie godziny, chyba nie chcecie oglądać. Mm, no i cóż. No sam koleżka, co go wcześniej zabiłem. Nie popłaca kampić. Nie widzicie, mieliśmy B, mieliśmy C, nie mam żadnego już teraz punktu. Zaczynamy znowu zabawę od... praktycznie od dupy strony. Robert się bawi C czwórkami. Eee, mina... Eee, padają jak muchy. Dobra, tu spróbuję przeżyć, żeby się oni na mnie zrespili. Jeden się zrespił. No Robert, spiesz się, spiesz się, chłopie. No to nie mam całej nocy, dobra. No tak ogólnie po, powinni postępować ludzie, którzy zostają sami, e, widzą, że raczej zostają wylugowany defi. Zostają po prostu sami przy życiu e, z danego, z danego składu. No i po prostu, żeby lepiej gdzieś tam skampili się w jednym miejscu, na przykład na te tam piętnaście dwadzieścia sekund, żeby za spokojnie można było rozplanować atak. E, ktoś postawił bekona, ale w jakimś bardzo badziewnym miejscu. Dobra, poczekam, poczekam. Dobra. Żeby za, za długo też nie czekać, ponieważ nasz kolega może zostać zabity. Z swojej strony polecam ten serwer, ponieważ jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemny. Można też dużo poćwiczyć, jeśli chodzi o skill. Powinien ruszyć dupsko. Dobra, nie ruszył dupsko. Apteczka pod tyłek i próbujemy przeżyć. Tylko że tacy przygwożdżeni raczej długo tutaj nie pociągniemy. No i będzie... O, po mnie. trzynaście do trzynastu. Cóż. Dobra, zrespmy się na tym naszym koledze, ponieważ jest trochę tam... No i właśnie to jest debilizm. Czemu ktoś po prostu nie pomyśli, nie popatrzy w ten lewy dolny róg, że żyje sam i nie poczeka w jakimś bezpiecznym miejscu. Dobra, to jest kupa ludzi. Nate. Robert, trzymaj tu aptekę.
No, chciałem dzikiego węża technikę zrobić, no ale cóż, nie udało się. Może, może mi się uda teraz to przedstawić wam, może pokażę, może wam jakoś taką ułatwi to kiedyś tam rozgrywkę na, taki, na takich na przykład serwerach. Zrespię się na przykład na A, żeby na, na nikim się nie respić. Biegniemy, biegniemy. A, teraz zwykle poszło. Jak widzicie, jesteśmy jakieś pięć do dziesięciu metrów do, w przodzie, a przeciwnik naprawdę ma nas problem ustrzelić. Ponieważ prób-, tak spróbowaliśmy zabijać z tych właśnie osoby, które robią tą, mm, robią ten wynalazek, ale naprawdę jest to ciężkie do zrobienia. E, to jest proste, musimy po prostu przez jakiś czas po prostu biec na sprincie, później przy-, puszczamy już sprint, e, wciskamy dwa razy przycisk, e, dwa razy przycisk, e, który odpowiada nam za, za leżenie, w moim przypadku Z i to chyba domyślnie też jest, Z K. E, i później shift i mamy właśnie taką, takie cudo zrobione. Polecam. Bardzo ładnie się unika pocisków przed tym, oczywiście trzeba to jeszcze spasować. A moja, moja synchronizacja jeszcze do tego w pełni nie jest taka dobra. No chyba tutaj jak, osta-, jak zginę jeszcze raz, to prawdopodobnie zakończę ten materiał. E, podsumowując, najprawdopodobniej... O, dwóch zabiłem. Dobra, mnie prawie ubili. Ta Wonder Mruwa próbowała coś zdziałać dzikiego. A właśnie, z broni, z której strzelam, to jest L osiem pięć, L osiem pięć A dwa, coś takiego chyba jest. E, z tłumikiem, z celownikiem holografi-, holograficznym. I chyba to wszystko tutaj byłoby w tym. Ale nie, nie wiem co jeszcze, jakie tam dalej akcesoria, zaraz mo-, może zobaczę. No, bardzo polecam tą broń. E, oczywiście ta broń jest tylko dostępna e, w dodatku Karkand. No, jeśli ktoś z-, zmaksował M szesnaście, to dlatego, znaczy polecam właśnie zrobić sobie L osiemdziesiąt pięć. Ponieważ to jest bardzo przyjemna broń.
No ja staram się wszystkich reanimować, co się da. Dobra, no i zobaczymy co... Dobra, jeszcze na razie nie zobaczymy, co... Jakie tam... Ojej, punkty minęły, dobra.
Masz apteczkę.
No trochę dobra, amunicji mi też zaczynają brakować. Przy odrobinie szczęścia na razie nikt tu nie przylezie.
Patrz, apteczka.
No. No i chyba nikt nie powinien mnie podnieść. No i co? Teraz będę kończył materiał. Ponieważ no misja na dysku mi też zbytnio nie pozwala na kręcenie z B F na przykład, nie wiem, tam trzydziestominutowych materiałów. Na przykład całej rundy. No jak widzicie, mamy A, mamy B, więc to najbliżej respa i środkowy punkt, który jest podstawą. Akcesoria jakie mamy, no to chwyt przedni, holograficzny celownik i tłumik dźwięku. G osiemnaście z tłumikiem, polecam bardzo broń. Apteczka. Mamy tutaj M trzysta dwadzieścia ze śrutem, z masem, takie pierdołami. Defibrylator można wyłączyć lub, znaczy można mieć albo nie mieć. Moim zdaniem jego brak jest bez sensu. I co, amunicja, jak perki, jak zwykle drużynowy. Dobra, zaś się z wami żegnam, trzymajcie się i zapraszam do subskrybowania, łapkowania w górę, mam nadzieję, komentowania. No i co, zapraszam jeszcze was do materiałów, e, materiałów e, w tym, o starych grach, no i zapraszam was także do mm, dołączania naszego plutonu, który założyliśmy z Łukaszem e, na Battlelogu. E, Pluton nazywa się xGamesPolska, możecie go znaleźć, jak mówiłem wcześniej, e, wyszukując mój nick na, bat na Battlelogu, wpisując na przykład przez markez kropka p l. No i co? Będę się z wami żegnał, więc trzymajcie się. Na razie.